Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku o tym, jak radzić sobie z toksycznymi ludźmi. Zapraszam. Słuchajcie, moi drodzy, jest coś takiego jak zasada pięciu. Jesteś średnią pięciu osób, z którymi najczęściej przebywasz, więc jeżeli jesteś regularnie wśród osób, którzy się rozwijają, zależy im na rozwoju własnych kompetencji, dążą do tego, żeby realizować różne cele, to również będziesz taką osobą, przesiąkniesz tą, tą energią. Jeżeli jesteś wśród osób, którzy mają zainteresowania sportowe, zdrowy tryb życia, zdrowe odżywianie, to również staniesz się taką osobą. Przesiąkniesz tą, tą energią, tym, ogólnie tym, tą kulturą. Jeżeli jesteś natomiast wśród ludzi, którzy są negatywni, są toksyczni, ciągle narzekają, ciągną innych w dół, mają jakieś kompleksy, to po prostu w którymś momencie staniesz się też taką osobą. Nawet nie będziesz wiedzieć, kiedy przesiąkniesz tą energią. Więc ważne jest, żeby znaleźć to swoje odpowiednie grono i żeby być świadomy. I dzisiaj powiem o tym, jak ogólnie radzić sobie z toksycznymi ludźmi, ponieważ takich toksycznych ludzi myślę, że każdy znajduje na swojej ścieżce, w swoim życiu. I teraz co zrobić, żeby nie stać się taką osobą, żeby sobie móc z tym jakoś poradzić. Więc mam tutaj siedem takich zasad, co robić, żeby być odporny i żeby sobie z tym radzić. Pierwsze to zadbaj najpierw o siebie. Przede wszystkim jesteś dla siebie numer jeden, zadbaj o siebie. Jeżeli zadbasz o, zadbasz o siebie, to zadbasz o innych i pamiętaj, że każdy ma ograniczony czas i ograniczoną energię, jaką mogą, możesz poświęcić na dany problem, na rozwiązanie danej przeszkody, na poradzenie sobie z czymś. I albo zajmiesz się swoimi rzeczami, bo każdy ma problemy, tak? Możesz się zająć swoimi problemami, swoimi przeszkodami, swoim rozwojem, swoją pasją lub czymś problemem. Ktoś inny pochłonie tą twoją energię i ten twój czas. I bardzo często są to właśnie te toksyczne osoby, które podbijają do ciebie z jakimś problemem i regularnie mówią o czymś negatywnym. Więc pamiętaj o tym, że zadbaj najpierw o siebie. Kolejna rzecz, uciekaj z ich świata, ponieważ jeżeli tacy ludzie będą regularnie do ciebie podbijać, będziesz nad tym spędzał czas, czyli na tych ich problemach, będziesz w tych ich świecie, to raz, że zapomnisz o sobie, zaniedbasz siebie, nie będziesz miał dla siebie czasu, a dwa, że zaczniesz się coraz bardziej angażować w ten ich świat i ten ich świat cię pochłonie. Ponieważ jeżeli ktoś przyjdzie do ciebie, twój jakiś znajomy ze starych lat, jest to właśnie osoba, która może być toksyczna i będziesz słuchał o tych problemach, trzeba ją gdzieś podwieźć, trzeba z nią coś załatwić i to się dzieje regularnie. Przez to będzie cię ciągnąć w dół. Kiedy masz jakiś problem, ty, to nie pomaga ci wyjść z tego problemu, tylko cię jeszcze bardziej ciągnie w dół, to tak naprawdę żyjesz w tym świecie i możesz zostać w tym świecie. Sam możesz stać się taką toksyczną osobą. Kolejna rzecz, stań się niedostępny dla tych osób. Zacznij być osobą, która jest ciągle w ruchu, coś cały czas coś działa, nie jesteś w stanie z kimś porozmawiać długo na telefonie, jeżeli mówię tutaj o takich toksycznych osobach. Kiedy taka osoba zacznie się z tobą kontaktować o różny temat, to będziesz zajęty, będziesz cały czas coś, coś robił. W którymś momencie taka osoba stwierdzi, że jednak nie jesteś odpowiednią osobą do tego, żeby się z nią kontaktować, żeby spędzać czas, znajdą sobie kogoś innego, więc bądź niedostępny. Twój czas jest ograniczony, pamiętaj. Kolejna rzecz, w którymś momencie trzeba odbyć tą poważną, bezpośrednią rozmowę. Nie jesteś zainteresowany, to nie jest temat dla ciebie, nie możesz cały czas tego wysłuchiwać. Oczywiście chcesz komuś pomóc, Ponieważ bardzo często takie osoby potrzebują pomocy i takiego doradztwa. I jeżeli są chęci, są otwarte, to jak najbardziej to może im pomóc. Jeżeli są zamknięte i mają swój świat, to takim ludziom nie pomożesz. Natomiast w którymś momencie taka bezpośrednia, odważna rozmowa jest ważna z taką osobą. Słuchaj, myślę, że tak wygląda sytuacja, ja mam swoje życie, ja muszę się tym zająć, ja nie mam czasu na to, nie mogę z tobą cały czas czegoś rozwiązywać, nie mogę z tobą tutaj podjechać, nie możesz do mnie dzwonić za każdym razem, jak masz jakiś problem do rozwiązania, to też mnie demotywuje, to też mnie stresuje, więc to jest trudne, natomiast tak, taka bezpośrednia i odważna rozmowa jest w którymś momencie wymagana. Kolejna rzecz, zmień swoją rutynę. Jeżeli załóżmy do tego czasu przebywałeś w jakimś otoczeniu dosyć systematycznie, odwiedzałeś jakieś miejsca i spotkałeś tych ludzi, to byli właśnie ludzie toksyczni, wysłuchiwałeś tych wszystkich rzeczy i to była twoja rutyna, miałeś tam jakąś rutynę dzienną, tygodniową, możliwe, że w pracy przebywałeś w jakimś miejscu na przerwie i tam były takie osoby. Możliwe, że po pracy spotykałeś się w jakimś, w jakiejś kafejce, w jakimś barze, to były takie osoby. Wychodziłeś do restauracji, spotykałeś tych ludzi, to były takie osoby. To zmień swoją rutynę. Zacznij spotykać się z innymi ludźmi, zacznij przebywać w innych miejscach, zacznij może jakieś nowe zainteresowanie, nowe pasje, bądź zajęty, bądź, zaj- bądź niedostępny, bądź, bądź zajęty, możliwe zacznij swoją jakby fitnessową rutynę, spędzaj czas w klubie fitness, trenuj, miej jakieś dodatkowe swoje zainteresowania, które pomogą tobie się rozwijać i przez to jesteś w stanie zmienić tą swoją rutynę, a te osoby zobaczą, że faktycznie no, już nie należysz do tego grona, robisz coś innego, no oni muszą tutaj przyciągnąć do siebie inną osobę, którą są w stanie stoksycznić. O, tak bym to nazwał. Kolejna rzecz, nie próbuj ich zmienić, tych ludzi. Oczywiście, jak powiedziałem wcześniej, jeżeli jest otwartość i próbujesz doradzić i taka osoba chętnie przyjmuje te twoje wskazówki, stosuje u siebie, to świetnie, rewelacja. Takie osoby są w stanie często z tego wyjść i po prostu się, się zmienić. Natomiast bardzo często, w większości, nie jesteś w stanie tym osobom pomóc i dać im jakichkolwiek wskazówek, ponieważ żyją w swoim świecie i ciężko im jest cokolwiek przegadać i najważniejsze jest to, że taka osoba musi sama chcieć się zmienić, sama musi być świadoma tego, że no jednak coś jest nie tak z nią, jednak cały czas mówi o tych negatywnych rzeczach, cały czas mówi o tych problemach, i cały czas w tym życiu coś im się wydarza, ale to są tak naprawdę sytuacje ze względu na ich jakieś działania, jakieś podejmowanie decyzji, na przebywanie w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. To wszystko można zmienić, natomiast one same muszą to zmienić i być tego świadome. Jeżeli to się stanie, to faktycznie z tego wyjdą. Natomiast jeżeli będziesz próbował to zrobić na siłę, to to nic nie da. Trać, będziesz tracił na to czas i energię i będziesz przy tym jeszcze mocno zestresowany, więc nie próbuj ich zmienić. I ostatnia rzecz, powiedz nie. Powiedz nie, tak, nie będziesz więcej tego wysłuchiwał. Nie będziesz się z tym zgadzał. Nie jesteś w stanie tego akceptować. Więc jeżeli powiesz w którymś momencie nie stanowczo, tak jak mówiłem wcześniej, odbądź tą ważną rozmowę, ale w którymś momencie stanowczo musisz powiedzieć nie, ponieważ to, mimo tego, że odbędziesz taką rozmowę, to to nic nie da. Więc tacy ludzie dalej będą do ciebie jakoś podbijać, będą próbować się z tobą kontaktować, będą pisać es em esy, maile, czy dzwonić do ciebie, pisać na Messengerze z jakimś problemem, z jakąś sprawą, to i tobie będzie głupio nie odpisać, nie kontaktować się, nie pomóc, tak? No to też będziesz też się tak czuł i to ci będzie wszystko po prostu trochę przerastać i będzie to stresujące. W którymś momencie musisz powiedzieć nie, sorry, koniec, nie jestem w stanie. I robiąc te wszystkie działania, taka osoba stwierdzi, że no jednak nie jesteś odpowiednią osobą, którą może, załóżmy, dalej, nie wiem, męczyć, powiedzmy, i, i trochę wykorzystywać, można, można też powiedzieć. Odczepi się, pójdzie w innym kierunku, znajdzie może innych ludzi, a ty pójdziesz w swoją drogę, realizując swoje cele, swoje zadania i będziesz mieć przez to trochę mniej stresujące życie. Tyle na dzisiaj, moi drodzy, odnośnie tych toksycznych tematów, toksycznych ludzi. Dziękuję za obecność, za obserwowanie. Jeżeli myślisz, że odcinek jest wartościowy lub ktoś z niego może skorzystać, prześlij go dalej. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, naciśnij na subskrypcję, aby otrzymywać regularnie informacje o nowych odcinkach i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się, cześć.